Red flag, jeśli grasz w to bez nas, ja robię co kocham, wizję mam od dziecka. Red flag, gdy wchodzisz w tą gierkę, po chwili zaliczasz już kolejny restart. Red flag, jeśli grasz w to bez nas, ja robię co kocham, wizję mam od dziecka. Red flag, gdy wchodzisz w tą gierkę, po chwili zaliczasz już kolejny restart. Jedyne co widzę, to ich głupie miny, jak wchodzę na mapę, przeciwnik się myli. Wpadam do boksa, gość trochę się zdziwił, szybki strzał z pompy, oni by zabili mnie za to. Rosną mi wiosy, chyba się udało. Znów to robimy, bo ciągle nam mało. Oni może to załapią, bo w końcu nie oni, a my zgarniemy duże siano. Red flag, jeśli grasz w to bez nas, ja robię co kocham, wizję mam od dziecka. Red flag, gdy wchodzisz w tą gierkę, po chwili zaliczasz już kolejny restart. Red flag, jeśli grasz w to bez nas, ja robię co kocham, wizję mam od dziecka. Red flag, gdy wchodzisz w tą gierkę, po chwili zaliczasz już kolejny restart.
Red flag na mapie, bo gramy i się wylepiej se uważajcie. Nie pytaj, ile mam skinów, bo tyle, że nie wiem, czy to jest dla ciebie tak ważne. To chyba nie, to nie dla ciebie, nawet bez skina jestem tu. To dla mych braci, co byli ze mną, ja będę to robił, nie patrzę za siebie, bo robię ten bankroll. Tak jak tam bicie, to mordo jest serio. Albo grasz z nimi, albo ze mną. Jesteś to dobry, albo wyjdź stąd. Albo masz to, albo cienko. Wróg dojeżdża, jeśli ciężko. Do lobby wróć prędko, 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 jej.
Red flag, jeśli grasz to bez nas, ja robię co kocham, wizję mam od dziecka. He, he. Red flag, gdy wchodzisz w tą gierkę, po chwili zaliczasz już kolejny restart. He, he. Red flag, jeśli grasz to bez nas, ja robię co kocham, wizję mam od dziecka. Re, re, red flag, gdy wchodzisz w tą gierkę, po chwili zaliczasz już kolejny restart. Red flag.